Maciej Kieszkowski, Berkut WCA Fight Team Warszawa. Pojedynek odbędzie się na dystansie 3 rund po 5 minut. Sędziuje Piotr Michalak.
Zawodnicy są już w klatce, a przed nami porównanie obu zawodników. Rok starszy Tsotne Darchia, wyższy również reprezentant Norwegii. Natomiast doświadczenie zawodowe po stronie Macieja Kieszkowskiego.
Zapraszam. Panowie znacie zasady, bijemy się na Unified Rules. Chcę widzieć czystą walkę, słuchajcie się moich poleceń. Kiedy mówię stop, to się nie ruszamy. Jest stop. Cały czas inteligentnie się brońcie. Podajcie sobie rękawice, wracajcie do narożnika.
Kategoria do 70 kg, kategoria lekka, spodenki białe Maciej Kieszkowski, spodenki czarne Tsotne Darchia.
Uderzył mocno w ziemię pięścią Kieszkowski, tak jakby chciał zaznaczyć, że to jest jego klatka, że to jest jego kawałek podłogi, ale teraz to kopnięcie chyba trochę zraniło stopę Polaka.
Kieszkowski ma prawa, żeby tak mówić, że to jest jego kawałek podłogi, bo mimo że ma dopiero dwie walki zawodowe, to przecież jeden z tych pojedynków toczył dla organizacji Armia Fight Night, a wcześniej starty półzawodowe również dwa dla tej organizacji.
No i właśnie ten ostatni pojedynek zwyciężył na Armia Fight Night 3 przez łokcie w pierwszej rundzie. Sporo ruchu po stronie Polaka, nieco mniej mobilny jest Norweg.
Norweg jakby czekał na odpowiedni moment, aby wstrzelić się w akcję Macieja Kieszkowskiego, jakby go prowokował. Blokuje te niskie kopnięcia z uśmiechem na twarzy.
Kopie mocno. No właśnie, tak kopnął Kieszkowski 3 razy, ale to wszystko było wyblokowane. Jestem ciekaw, czy gdzieś tam nie zranił się Maciej. Pięknie teraz!
Dobry atak, overhand po lewym dochodzi do głowy Macieja Kieszkowskiego, ugięły się nogi pod reprezentantem Polski, zepchnięty pod siatkę.
To był chyba pierwszy cios w tej walce. Darchia od razu idealnie w punkt.
Kieszkowski jakby zdał sobie z tego sprawę, że nie można tutaj rzucać się z nieprzygotowanymi atakami, ponieważ czeka na kontrę. Ależ nokaut zaserwował nam Kieszkowski, sam złapał się za głowę, jak to się skończyło. Fenomenalne zakończenie tej walki. Nieprzytomny Norweg, natomiast celebruje wygraną Jakże widowiskowo Kieszkowski!
Zaczął Darci, ale skończył Kieszkowski. Jakże to było mocne uderzenie. Idealnie przy nas Norweg padł i ja naprawdę za nie mówiłem. Dawno nie widziałem, żeby ktoś tak bezwładnie upadł po ciosie.
To nie był jeden cios, wydaje mi się, że to były dwa celne uderzenia. Już ten pierwszy odciął prąd Norwegowi, natomiast drugi był taką kropką nad i. Wiedział, że już jest po wszystkim Maciej Kieszkowski. Nawet nie ruszał do znajdującego się już na deskach rywala, który odzyskał na całe szczęście przytomność i już jest na nogach w pobliżu niego Maciej Kieszkowski.
Przytomność może wróciła, ale pamięć krótkotrwała na pewno nie.
Świadomość na pewno nie. Kapitalne, widowiskowe zakończenie. Kolejny wspaniały pojedynek podczas gali Armia Fight Night 5.
Myślę, że zadrżały serca wszystkich wzbudza.